Jesteśmy po wizycie w firmie Unitra. Jako pierwsi mieliśmy możliwość posłuchać oraz obejrzeć sprzęt, który niedługo będzie miał swoją premierę rynkową. Jako że obejmuje nas klauzula poufności, zdjęcie, które prezentujemy, jest zdjęciem, które firma oficjalnie publikuje na swojej stronie. A sprzęt niedługo, mam nadzieję, będziecie mogli obejrzeć na żywo już w sklepach. Zapraszamy do filmu. Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dziękujemy za subskrypcje, komentarze i oczywiście nawiązując do komentarzy chciałbym dzisiaj powiedzieć, że osoby, które pisały, że Unitra nigdy nie powstanie, że to wszystko jest tak jakby trochę włożyć między bajki, nie jest to prawdą. Dzisiaj jesteśmy po spotkaniu, zaraz wszystkich tutaj zobaczycie osoby, no prawie wszystkie, bo niektóre musiały już jechać z powrotem, bo droga daleka, ale zobaczycie i posłuchacie komentarzy na temat tego sprzętu. W tym miejscu też chciałbym podziękować organizatorom tego spotkania, panu Adrianowi, Danielowi, kierownikom produkcji, inżynierom, wszystkim tym, którzy wzięli udział w dzisiejszym spotkaniu, bo było to naprawdę wspaniałe przeżycie dla nas wszystkich z tego względu, że jest tworzona historia i tworzona jest na naszych oczach, można powiedzieć dosłownie, bo jako pierwsi mieliśmy ten zaszczyt obejrzeć i posłuchać sprzętu nowej Unitry, za co chcielibyśmy jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować. I no, oczywiście oddaję teraz głos osobom, które tam były, aby też swoje wrażenia opowiedziały, aby nasi widzowie i osoby, które no, nie mogły dojechać, bo też takie zdarzenia losowe się zdarzyły, nie mogły być razem z nami. A więc zmieniamy perspektywę i przechodzimy do pierwszych wrażeń z nowej Unitry. Panowie, tutaj mamy Łukasza i pana Zbigniewa. Podniosę wyżej. O, tak. Oddaję mikrofon, będziemy sobie mikrofon z rąk do rąk przekazywać, no bo tylko tym tutaj dysponujemy, siedzimy sobie w knajpce i wspominamy.
Dziękuję, Roman. Kochani, sprzęt jest naprawdę super z wyglądu, naprawdę byliśmy bardzo zaskoczeni tym sprzętem. Jest się czym pochwalić, to będzie sprzęt całkiem polski, tak więc naprawdę super. Wrażenia odsłuchowe jak najbardziej pozytywne. No czekamy tylko na sfinalizowanie tego po prostu w produkcji oraz przystępne ceny. Przekazuję dalej.
No ja chciałbym powiedzieć, że dla mnie to jest szeroki temat do przemyśleń przede wszystkim. Tak na gorąco, ale sprzęt jest jak najbardziej fajny i myślę, mam nadzieję, że to się rozwinie przez to, w dobrą stronę pójdzie.
Też tak myślę, bo ma ogromny potencjał i ludzie,
Tak, tak. Bardzo fajnie wygląda przede wszystkim, to już przyciąga kupującego, no i gra też. Podobnie, ale to jeszcze tam pewnie dopracują coś tam.
oczywiście, no bo to były jeszcze cały czas prototypy, które dopiero trafią do produkcji.
Tak, tak, także no, wszystkiego najlepszego życzę producentom, żeby może ja kupię, pójdę jeszcze do sklepu, bo akurat jestem w trakcie rozpoznania rynku.
<laughs> Jedziemy dalej. Tutaj panie, proszę bardzo.
Małgosiu.
Wyrwana do odpowiedzi.
Tak, jesteście.
Czy panie wybrałyby ten sprzęt ze względu na kolor, bo widzieliśmy kolor czarny i srebrny, czyli to też nas zaskoczyło trochę. Czyli panie mają też wybór i możliwość jakby decyzji, co bardziej pasuje do mebli.
Tak, oczywiście. Wybór jest zawsze dobrą rzeczą. Ale przede wszystkim to ja bym chciała bardzo pogratulować wszystkim tym, którzy do tego projektu wznowienia Unitry przyczynili się i to, co dzisiaj zobaczyliśmy, taką ilość młodych, zaangażowanych inżynierów, znających się naprawdę na szczegółach technicznych, sprzętu, który ma być nowoczesny dla nowego odbiorcy. Przyznam, że byłam pod wrażeniem. To było dla mnie bardzo miłe i takie perspektywiczne. I jak najbardziej oczywiście kolor sprzętu w przyszłości można dopasować do wnętrza, myślę, że wielu nowych odbiorców.
Super. Brawo. Brawo za wypowiedź. Aguś?
Ja powiem króciutko, bo teraz mi to przyszło na myśl po naprawdę niesamowitym spotkaniu. Myślę, że pasja ma moc i to nam twórcy nowej Unitry pokazali. Tak jak zawsze mówię Romkowi i na urodziny z dedykacją dostał w prezencie sprzęt. Romku, twoja pasja ma moc. Myślę, że Unitra też udowodniła, że tak jest.
Dziękuję. Ma moc, bo jest tam dużo ludzi z pasją, więc ta moc jest jakby dużo, dużo większa, bo tam każdy się w to bardzo mocno angażuje. Także dziękuję. I co myślisz, Przemku, ty wrażenia?
Wyście sporo mówili o odczuciach, o tym, że są wspaniali inżynierowie, że ludzie mają pasję, a ja powiem co o czym innym. Powiem o technice, jaką tam zobaczyłem. A Nie o wszystkim jest nam wolno powiedzieć, bo podpisaliśmy rodzaj klauzuli poufności, także szczegóły niestety nie wypłyną, czego jest czego żałować na pewno.
Oczywiście.
Ale to, co zawodowym okiem mogłem zobaczyć na miejscu, no to rzeczywiście pełen profesjonalizm, a pełen szacun od strony technicznej, samego zaangażowania, profesjonalizmu i takiego podejścia, no naprawdę już wręcz wielkoprzemysłowego przygotowania produkcji. Jeżeli to pójdzie tym torem i ich plan biznesowy im się sprawdzi, no to ja jestem dobrej myśli i oby moje nadzieje, jakie wlali we mnie ludzie z Unitry, oby moje nadzieje się ziściły, żebyśmy po prostu widzieli to w sklepach.
Fantastycznie.
No, ja jako były pracownik Unitry, co prawda zajmujący się na początku swojej kariery zawodowej telewizorami, no miałem okazję zobaczyć, jak to się budowało kiedyś i ten sprzęt rzeczywiście jest na światowym poziomie, jest bardzo przemyślany, jeśli chodzi o serwis, także ci inżynierowie tutaj u nas myślą, to nie wygląda jak prototyp, to jest naprawdę już porządne urządzenie. No i mam tylko nadzieję, że tak jak nastąpiła reaktywacja płyt winylowych, tak nastąpi reaktywacja takiego sprzętu, żeby słuchać sobie tego spokojnie w domu, a nie tylko w biegu na słuchawkach. Także dziękuję.
Arturze?
No ja powiem bardzo krótko, tak żeby już nie powtarzać tego, wszystkiego, co już tutaj moi
Przedmówcy?
przedmówcy, którzy powiedzieli, to na własne oczy widziałem sprzęt, który na razie jest prototypem, ale jest dopracowywany i na pewno zadowoli niejednego. Jest to dla mnie bynajmniej sprzęt, który naprawdę może się podobać, a no, dla wszystkich, którzy mnie znają, to wiedzą, że ja się lubuję w sprzęcie wysokiej klasy. Mogę uczciwie powiedzieć, że to jest sprzęt, który może się podobać. Sprzęt Unitry, nowej Unitry.
Super.
Moje skromne zdanie jest takie, że jestem mile zaskoczony, że w sumie mogłem być i zobaczyć ten sprzęt na własne oczy. Ogólnie mi się bardzo podobał. No, jeżeli weszłoby do produkcji i sprzęt by się ukazał, no to myślę, żebym się pokusił na zamianę obecnego na ten nowy, tak, sprzęt.
Tak? No. Dokładnie.
No, równie jestem mile zaskoczony no, z odsłuchu. No, trwają jeszcze testy, więc jest wszystko przed firmą. No i trzymam kciuki, myślę, że wszystko pójdzie w dobrym, bardzo dobrym kierunku. Dziękuję.
Jacku?
Wszystkim sceptykom, którzy nie wierzyli w projekt Unitry, powiem tak, że będziecie zaskoczeni, gdy te produkty ujrzą swoją premierę. Polska myśl techniczna, więc jednak potrafimy zrobić coś naprawdę wysokiej klasy. Będziecie mile zaskoczeni i podziwiam zaangażowanie całej załogi inżynierów z Unitry, no i całej załogi firmy.
Dziękujemy. Przełączymy drugą stronę. O. Także sami widzieliście, nie jest to tylko moje zdanie, ale i zdanie osób, które z nami tutaj w biurach Unitry były. Cieszymy się bardzo, że mogliśmy to zobaczyć i czekajcie na ten sprzęt, jeżeli być może chcecie w najbliższym czasie kupić sobie nowe, stare audio, to może warto poczekać jeszcze miesiąc, dwa, trzy, kiedy ten sprzęt wejdzie na rynek i właśnie po raz kolejny w naszym życiu zakupić sprzęt Unitry. Kiedyś nie mieliśmy tego wyboru, bo była tylko Unitra. Dzisiaj mamy ten wybór, ale właśnie może to naszą decyzją będzie, żeby opowiedzieć się właśnie teraz za polskim sprzętem, naszym własnym, pięknym i naprawdę ładnie brzmiącym. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają nasz kanał. Więcej oczywiście na temat Unitry będziemy filmy na pewno umieszczać, bo to jeszcze nie jest wszystko. Tutaj pokażę może o pamiątka. Dostaliśmy pamiątkę. Oczywiście tutaj są podpisy i tekst do naszego muzeum. Także nie będę ukrywał, że liczymy, że być może jeden z prototypów, który stał na półce u projektantów, być może kiedyś zasili półki w naszym muzeum, abyśmy mogli pokazywać, jak ten sprzęt się też rozwijał. Także śledźcie nasz kanał, subskrybujcie, jeżeli możecie, a jeżeli chcielibyście wesprzeć naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne, to oczywiście będziemy za to bardzo wdzięczni. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do widzenia.